Forte.
Ma vi faccio vedere una bella cosa.
Questo è significativo, eh?
Eccolo qua. Si vedono le cose dietro del respiratore.
E allora? Palombaro.
Ma quale palombaro?
Ah, astronauta.
È astronauta.
Ah, ok. <laughs> Oh, mamma mia.
Va bene. Tanto io già lo sapevo, eh. Ci mancherebbe.
Allora, vediamo che c'è scritto qua.
Io già lo sapevo.
Ad opera d'arte da Castelli a San Pietro. Tutto in ceramica. Tutto in ceramica. Także udało mi się zahaczyć o Watykan. Także muszę się upamiętnić w tak epokowej chwili, w takim epokowym wydarzeniu, nawet nie w epokowym, bo to nawet nie jest wydarzenie tego XXI wieku, tego stulecia. To nie jest wydarzenie stuleci, ale wydarzenie tysiącleci, no bo Watykan ma prawie 2000 lat. I jak to się mówi, takiej szopki jeszcze na Watykanie nie było. Jak powstał film Gwiezdne Wojny, to potem ta trylogia, potem powstał parodia tej komedii Gwiezdne Jaja, tak? Więc nie wiadomo, czy to jest gwiezdna szopka, ale jaja, czy gwiezdne jaja, ale szopka. O, także ja tutaj zwracam się teraz do Alberta z kanału Protestantyzm to ignorancja. Jak protestantyzm jest ignorancją, to czym jest katolicyzm? Drogi Albercie, ja już od dawna ostrzegam katolików, żeby wyskakiwali z tej tonącej barki, która idzie na dno. Bo faktycznie, jeśli to nie jest astronauta, tylko nurek z taką boją z żelaza, no to właśnie w ten sposób tutaj chcą nam pokazać, Masoni, że ten kościół właśnie idzie na dno. Idzie na dno. Dobra, mocyknę siebie, bo muszę się... Jest trochę ludzi, mam nadzieję, że się do mnie nie przypierdzielą, ale się muszę ten... W tak epokowej chwili, no muszę się, jakby nie było, muszę się upamiętnić. Mam nadzieję, że mnie będzie widać, bo policji jest pełno w koło. Ok. No i tutaj salutuję Alberta i wszystkich katolików. Czyli tak, dzisiaj mamy 16 grudnia 2020 roku.